Siemano, witajcie, z tej strony KiFi i dzisiaj e, gramy sobie mapkę solo. Jest to mapka Hitman slash Assassination Mode i to jest mapka single player. Słuchajcie, nie wiem, o co za bardzo chodzi w tej mapce, wiem tylko, jakie są nasze cele. Słuchajcie, w- cele mapy to zabicie głównego jakby celu, tak jakby, który znajduje się, z tego co czytałem w opisie mapki, na samej górze, e, a to są strażnicy, którzy nas zabiją, jeśli, dopiero jeśli będziemy właśnie mm, albo wchodzić na zastrzeżone tereny, albo po prostu będziemy atakować. Nawet nie mogę machnąć nożem, bo wtedy właśnie oni się wszyscy na mnie rzucą i mnie po prostu zabiją. No i naszym celem jest oczywiście zabicie głównego celu, który jest na samej górze, ale zanim to zrobimy, musimy mm, po prostu dostać się po jakieś inne rzeczy, żeby otworzyć na przykład klucz i tak dalej. Tyle wiem z opisu, więc yy, no nie wiem, czy będzie to coś ciekawego. Myślę, że sprawdzimy to sobie, bo, bo nie wiem, znalazłem tą mapkę, tak ona troszkę ukryta była, to nie była gdzieś tam na głównej, tylko, tylko po prostu troszkę poszukałem i zobaczymy, czy jest to coś ciekawego. Ale widzę, że fajna chata, czyli cel pewnie jest gdzieś tam, gdzie są dy te dywany, no to jest jakiś król pewnie, więc czy tam cesarz, czy no nie wiem, jakiś szef mafii, więc pewnie jest na samej górze. Okej, jest basen, są ładne odbicia, podoba mi się to. No ale czy możemy go jakoś znaleźć? Widzę, że tu są na mapie oznaczone jakieś punkty. Jakieś punkty są oznaczone na mapie. Okej, no to, to warto by sobie było je sprawdzić, ale przejdźmy sobie jeszcze w drugą stronę domu, żeby zobaczyć. W ogóle zostawcie lajka pod filmem, bo to pomaga mi w pozycjonowaniu filmu i potem on jest wyżej, tak wiecie, no po prostu zostawcie lajka. Dobra, znaleźliśmy lepszą broń, P dwieście pięćdziesiąt, spoczko. No ale na razie nie używajmy, żeby nas, na nas się strażnicy nie rzucili. I z tego co też czytałem, oni są dosyć mocni. Okej, ej, przepraszam. Okej, czyli nie mogę tu wbić, tak? Czy to jest zakazana arena? Czyli będą mnie teraz atakować? Chyba, chyba tak. O, już słyszę strzały. Mam nadzieję, że to nie do mnie. No ale dobra, powiedzmy, że ja tu wejdę mimo wszystko. Mimo... Dobra, digla mamy. Okej. Szybko obadajmy te pokoje, po prostu co tu się znajduje. E, tu jest dosyć pusty pokój, nic tu nie ma. Szukamy dalej, okej. Okej, już kurczę, nie wiem, czy to do mnie strzelają, czy nie, ale... Tu coś jest. Czekajcie, tu coś jest. O kurde, już strzelają do mnie. Okej, pers... O, czekajcie, ty mogę się przebrać. Wow, wow. Niby teraz się przebrałem za mm, strażnika. Całkiem, całkiem ciekawe. E, więc mam nadzieję, że teraz nie będą mnie atakować, prawda? Prawda czy nieprawda? Chciałbym to stestować jakoś teraz. No i tutaj tak poza tym to nic nie widzę, chociaż nie, czekajcie, tam coś jest jeszcze. Tylko nie wiem, czy to jest na zewnątrz, czy... O, tu jest winda. O, ciekawe.
Ciekawe, okej, czyli teraz jak wchodzę na zastrzeżony teren, to jestem przebrany za strażnika i mogę tam wchodzić. Całkiem fajna opcja, okej. Zjedźmy sobie windą. Ciekawe, winda kurczę w C S G O. Dobra, jesteśmy na dole. No i może... Może teraz pójdźmy do jakiegoś innego punktu. Czy jednak trzeba wchodzić do tych punktów na mapie? Dobra. Co tu mamy? Strażnika, okej. No to nie, to, to sobie odpuśćmy. Tam co jest? Może czekajcie, pójdziemy najpierw tak, w ten sposób. A to chyba to samo, na to samo wyjdzie. Tak, na to samo wyjdzie, jakbyśmy poszli tutaj, no więc nic ciekawego. Tu coś jest za tymi drzwiami, ale widzę, że jest przejście tutaj jakby. No to muszę, kurczę, rozwalić to, a jak to rozwalę, to będą mnie chyba gonić, no nie? Dobra, walić to. Rozwalę, okej. Czyli pisze mi, że strażnicy będą teraz mnie atakować. O, zobaczcie! A tu jest ten, e, właz, właz i można, kurczę, wejść, wyjść na zewnątrz. Dobra, spoko, ale co tutaj mamy? Mac ten, spoko, przyda się. I klucz do górnego piętra, najwyższego, więc e, spoczko. Dobra, wyjdźmy sobie tym włazem może. Zobaczmy, czy teraz będą mnie strażnicy atakować, bo jeśli tak, to troszkę lipa. Mam tylko Maka i Digla. Dobra, gdzie teraz trzeba iść? Czekajcie, jeszcze tutaj nie byliśmy na górze. O kurde, dobra, jest. Ty nie wiem w sumie, czy on mnie zaatakował, czy, czy dopiero jak strzeliłem. Ale kurde, są mocni, są mocni, dobra. Dobra, teraz zrobimy to w ten sposób, że i tak, idziemy po ubranie i wejdziemy tym włazem od, od drugiej strony jakby, czyli idziemy najpierw po ubranie strażnika, proszę tutaj, ja, ja nic tu nie robię, proszę mnie nie dotykać. Dobra, wchodzimy, wbijamy się, lecimy szybko po strój strażnika, gdzie tu się szło po to? Tutaj, tutaj, dobra, lecę. Na nielegalu troszkę. W ogóle, o, zaczęły się święta, powiedzcie mi, jak tam, jak tam wam święta mijają, ludzie, napiszcie mi w komentarzach. Bo, bo mi w sumie jeszcze, jeszcze nie mijają w ogóle, ale teraz jak dojść do tego włazu od zewnątrz? E, ja go widzę, że on jest chyba tutaj, tak, jest tutaj, dobra. Musimy iść, gdzie tu jest przejście? Tutaj przejścia nie ma. Jest jakiś barek, spoczko, co oni tu piją? Okej. Dobra, tu jest przejście i chyba tutaj dojdziemy, tak, tak. I tutaj dojdziemy do włazu. I dzięki temu nie będziemy rozbijać po prostu... Halo, kto tu strzela? Nie będziemy rozbijać tamtej wentylacji, przez co nie będą nas gonić. Okej, mamy. I teraz musimy już tylko chyba dojść na górne piętro, a z tego co ostatnio zginąłem, to właśnie było chyba wejście na górne piętro, więc trzeba się tam wrócić. Tak, i tutaj w prawo i słuchajcie, czy teraz będą mnie bić? Okej, pisze mi, że wchodzę na e, teren zastrzeżony, ale jestem w przebraniu strażnika, więc nic mi nie zrobią. Jesteśmy na balkonie. No, całkiem, całkiem ładnie, musicie przyznać. Spoczko. Dobra, proszę, proszę mnie zostawić tutaj. No i tak, wiecie, niby, niby widzą, że to ja, ale tak jakoś mi nie ufają.
Tak jakby chcieli mnie przeszukać, kurde. Tak, tak cały czas się na mnie gapią. Tak, tak koledzy z pracy nie robią, tak. No, dobra. Okej. I tutaj. Czyli teraz musimy użyć tej karty. Spoczko, udało się. Wchodzimy. I teraz ty, kolego, będziesz mnie bić? Nie. Nie. Dobra, to nie. Okej, tu jest tak jakby... Można sobie zeskoczyć na dół. Tutaj jest główny balkon z wielski, wielkim dywanem. Fajny dywan. Nie chciałbym teraz spaść. No i taka chata, kurde. Fajna chata. A ty co? On chyba zaraz wyskoczy, nie? No i tu są jedne drzwi. I tu jest office, czyli to już będzie chyba ten cel, którego mamy zabić. No i gdzie on jest? O, o ja! <laughs> Zobaczcie, kurde, jak to wygląda fajnie. Kurde, i zobaczcie, mamy go zabić, no nie? Znaczy, jakoś nie wyraża sprzeciwu, nie? Bo myśli, że jestem strażnikiem, więc zamkniemy sobie drzwi. Weźmiemy sobie tą M-kę. Kolego, zamykamy drzwi. Chcę w prywatności e, z szefem pogadać, dobrze? Zrobimy to po cichu, mam tłumik. Kurczę się rozsiadł, chleje. Zamykamy drzwi, mówię, wyjdź. Bot głaz, w ogóle zobaczcie jakie nazwy. Bot głaz, bot cliff, bot miłosz, bot skała. Co tu się, co tu się dzieje, nie? Chyba polskie nazwy botów wprowadzili. Dobra, zamykamy drzwi. Mówię. Okej, zabiłem. Okej, i co, nie biją mnie? Kurde, jak mnie zaskoczył! O ja pierdzielę, myślałem, że mnie nie będą bić. Się chyba skapnęli, że go zabiłem. Dobra, bierzemy strój. Wchodzimy po kartę do prezesa. I od razu będę do nich nawalać tym razem. Nie będę tak jak ostatnio. Dobra, wbijamy. Cześć panie prezesie, słuchajcie, mam do pana pewną sprawę, chciałem podwyżkę. Nie? Dobra, to giniesz. Dobra, teraz wychodzimy. Musimy uciec. Musimy jeszcze uciec, to nie jest jeszcze wszystko. O kurde! Ale mnie przestraszył, nie? Dobra, jak uciec teraz, powiedzcie mi. Czy mogę wejść na dach? Nie, nie mogę wejść na dach. Jak uciec szybko teraz? Może tu zeskoczę. Okej, to jest jakiś plan. To jest jakiś plan. Dobra, wybijamy tutaj. Kurczę, nie ma ich na mapie, to jest ciężkie. Znaczy, nie wiem, może są, ale teraz ich nie ma przynajmniej. Słyszę ich tylko, kurde, dobra. Tu jest winda, tu jest winda, dobra. Lecę. Czy ja polecę na górę, czy na dół? Chyba na dół teraz, nie? Na dół, okej. Jest exit. Kurczę, musimy wyjść, wyjść tą samą bramą, którą jakby weszliśmy. Na razie idzie bardzo dobrze. O kurde, ktoś tu do mnie próbował strzelać. Nie, dobra, to ja, to ja, to ja uciekam. Słuchajcie, mój cel został wypełniony. Jest, udało się. Brawo, udało mi się dobrze. Także dziękuję wam za oglądanie takiej dziwnej mapki, nietypowej dosyć. To się zaczyna od początku. Strzelcie lajka pod, pod filmem, bo, bo warto. Słuchajcie, dajcie znać, czy chcecie więcej takich dziwnych mapek, bo to było dosyć dziwne. Mało było strzelania, więcej kombinowania, ale było naprawdę bardzo fajnie. No i co? Do zobaczenia i zasubskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Do zobaczenia w następnych filmach. Siemano!